Hip-hop jest dla mnie przede wszystkim kulturą, w której się poruszam, w której żyję. To jest sposób, sposób bycia, sposób bycia to jest ciuchy, to jest muzyka, której się słucha, to jest jakiś światopogląd. No i w sumie tak, no, tak to widzę.
To jest po prostu prawdziwa muzyka, po prostu we mnie to jest, prawda, siedzi w sercu i się w tym utrzymuje. Tak.
Wyrażenie, nie wiem, swoich, swoich uczuć, co czymś myślisz. Wyrażenie siebie ogólnie w tym, co, w tym, co piszę, w tym, co śpiewam, rapuję.
Co jest najważniejsze? No, chyba to, żeby ludzie się po prostu dobrze bawili, słuchając mojej muzyki.
Bober. No, bober to jest długa historia, ale głównie sprowadza się do tego, że gdy byłem mały, zamiast dobra mówiłem zawsze bobra. Po prostu od tego się wzięło, że jestem bober. A później jeszcze jadłem różne takie rzeczy dziwne i zostało, że jestem takim zwierzęciem, bestią. My z Kekaczem nagrywamy w sumie od dwóch lat, trzech nawet.
Zaczęło się, szczerze mówiąc, już pierwsze takie próby nieudane jak najbardziej w podstawówce. Na poważnie zaczęliśmy się z tym bobrem zajmować w gimnazjum. Mieliśmy swój debiut pierwszy, taki niewielki dosyć, no ale przyjęty w sumie, w sumie sukcesem.
Ale później y, Adrian postanowił, czyli Kekacz, y, stworzyć swoją solową płytę i w całości materiał muzyczny stworzył na nią właśnie Czempion.
Siema, jestem Czempion, obecnie studiuję na A W F-ie. Dla nieznanych wykonawców robię obecnie bity. Jak robi się bity? No fajnie, <laughs> przede wszystkim fajnie. No najpierw trzeba, też zależy jak, jak kto woli, bo ja akurat sampluję kawałki. Bierze się jakiś stary kawałek, najlepiej mało znany, tnie się go na kawałki i robi się z niego całkiem inny utwór. No to jest ta magia w tym wszystkim właśnie, w tym samplowaniu. No.
Jestem gmyru, <laughs> rap tworzę no mniej więcej od roku, od zeszłe wakacje zacząłem tak mniej więcej.
Gmyru zaczął tworzyć sam jakoś tak od siebie i jakoś doszło do tego, że zostaliśmy w czwórkę.
Czas wyjść na ulicę, pokazać się światu, puścić na dzielnicę kilkanaście świeżych traków nieznanego rapu, ani chłopaków we fraku prowadzonych według schematu od zera do karatów. To tych czterech wariatów, co nie mają nigdy dosyć, pilni młodzi adepci hip-hopowej strony mocy. Ten rap kuje w oczy, ale tylko ze zmęczenia, gdy grubo po północy wersy poprawiam i zmieniam. Na bok niepowodzenia, nieznani wychodzą z cienia, wreszcie nadszedł ten moment naszego uderzenia. Nie w poszukiwaniu monet, ale własnego spełnienia. Rap dla naszych ludzi, wiesz, jak u Persona i Wienia. Żaden z nas nie penia, każdy przed siebie do przodu. To my, ci autorzy bliżej nieznanych wywodów. I kto teraz dla was gra? Chyba już dobrze wiecie. Trzech raperów plus beatmaker razem w jednym komplecie.
Jakoś, jako, jakoś wyszła ta nazwa. Nieznani wykonawcy.
No, nasza płyta.
Co do naszej płyty, przede, przede wszystkim nasza płyta to nie jest jakiś konkretny kierunek w hip-hopie, po prostu robimy, robimy tam, tam jest wszystko na tej płycie, można powiedzieć, od gatunków, nie wiem, jakiegoś bounce'owych, takich dokładnie, po...
Bounce'owych, po jakieś takie bardziej oldschoolowe. Kiedyś miałem taką fazę na Marka Grechutę, to naprawdę świetny facet. Fajnie mi się go samplowało, dużo właśnie brałem z tego od niego. Będzie można ściągnąć za darmo z internetu, bo to nie ma za co płacić, no.
Płytę albo...
A nie, no jest za co płacić, słuchaj. Jest za co płacić, nie?
I no nie każdy by chciał zapłacić.
Coś to włożyliśmy, ale...
No tak, ale to my to dajemy ludziom za darmo,
Dokładnie.
Dokładnie, no.
żeby ludzie się bawili przy tym.
Tak, aj, aj, aj. To ta data, to dziś ten dzień. Chwytamy za majki i opuszczamy cień. Dzień za dniem. Styl wariatów dla wariatów. To jest ten syf, który my dajemy światu. To ta data, to dziś ten dzień. Chwytamy za majki i opuszczamy cień. Dzień za dniem. Styl wariatów dla wariatów. To jest ten syf, który my dajemy światu.
To ta data, to dziś ten dzień. Aprobata, by opuścić już ten cień. Podniesiona krata, prawdy ogień. W słowach wariata ta, wydostaje się na wierzch. Wielka brzydka bestia, bober zwierz. Jego kolejna kwestia, żaden cover, wiesz. Autorska groteska, wyłączna koneksja ze światem w mojej głowie, rzecz niebezpieczna. Słyszeć te wersów mrowie, czas to w końcu puścić w obieg. Dać pod ziemi jakiś znak o sobie, zostawić tu na przyszły wiek i kolejny rozpocząć nowy bieg. Gdziekolwiek, byle szczerze, to coś, co zostanie, gdy odejdę, men. Ale, ale, dopiero przyszedłem, więc w górę ręce, w górę ręce. Dalej, dalej, mogę tak stale przeważać szale swoim szałem. Niesłychane to, co słyszane na tym kanale. Drogie panie N W, robimy to wspaniale, no te, więc daj na full.
No I, i, i to.
Często w kocyntrze.
Na, na osiemnastkach od kolegów i koleżanek najczęściej.
No. Tak, to, to te klimaty tam, wesela,
To, to już, to już chyba...
Ostatnio...
chrzciny, te sprawy.
Nie, no nie, ale ostatnio na przykład graliśmy na Reggae Rap Lidze, udało nam się,
Roczki.
Tak.
przeszliśmy dalej.
Tak, to, to tak, to fakt. Zresztą z Bobrem nagraliśmy jakiś czas temu kawałek typowo o Chorzowie naszym, o naszej, o Batorym. I jak najbardziej jesteśmy właśnie za tym, że cieszymy się, że możemy grać w Chorzowie, ponieważ no właśnie tak jak mówiłem wcześniej, mało jest w sumie w Chorzowie takich składów, już wszystko się rozwija, cała kultura hip-hopowa jest bardzo rozwinięta w Katowicach, w Bytomiu, w Siemianowicach, no a w Chorzowie w sumie no, nie ma tego za dużo.
Nadzieję.
No i generalnie cały czas szukamy jakichś miejsc, gdzie by można zagrać, jesteśmy jakoś jakby otwarci na propozycje, gdyby ktoś to oglądał, kto jest chętny, organizator jakichś koncertów, to my chętnie, naprawdę.
Tak. Koncertów to my będziemy.
Bardzo
Przez kontakt na MySpace.
Głównie chodziło.
No to jednak.
Profil.
myspace kropka com łamane przez nieznani wykonawcy
nieznani wykonawcy.
No.
albo za niedługo nieznani wykonawcy kropka p l.
Tak.
To ta data, to dziś ten dzień. Chwytamy za majki i opuszczamy cień dzień za dniem. Styl wariatów dla wariatów, to jest ten syf, który my dajemy światu. To ta data, to dziś ten dzień. Chwytamy za majki i opuszczamy cień dzień za dniem. Styl wariatów dla wariatów, to jest ten syf, który my dajemy światu.
Czas opuścić cień, przełamać barykady tych, którzy zastawili nam na drodze blokady. Nieznani wykonawcy z celem udzielenia rady. Jeśli chodzi o talent, to drzemią w nas pokłady. Nie czas na układy, a tym bardziej na roszady. Jeśli czujesz tą muzykę, bujaj się i nie bądź blady. Gmyru G M R ogłasza nadejście brygady pozytywnych ziomali, na nas nie ma rady. Słuchaj nas, czy o nas masz jakieś pojęcie? Nie od mas, lecz od nas dostałeś w prezencie muzykę, która w nas od bardzo dawna iskrzy, ta iskra nie gaśnie, tylko coraz bardziej błyszczy. Styl wariatów dla wariatów my dajemy światu. Nie rozumiesz tego, cóż, my nie mamy dylematów. Nieznani wykonawcy, twórcy dobrych wałków. Kekacz, bober, gmyru, czempion, wychodzimy z zakamarków.
Dobra, to jest to, wszyscy teraz się bawią.
Dokładnie.
Te tłumy.
Ja się bawię.
To ta data, to dziś ten dzień. Chwytamy za majki i opuszczamy cień dzień za dniem. Styl wariatów dla wariatów, to jest ten syf, który my dajemy światu. To ta data, to dziś ten dzień. Chwytamy za majki i opuszczamy cień dzień za dniem. Styl wariatów dla wariatów, to jest ten syf, który my dajemy światu.